Teatr na leżakach to autorski cykl Teatru Pijana Sypialnia. Od kilku lat przemierzamy całą Polskę, wystawiając nasze spektakle w plenerowych warunkach.
Śpiewamy, gramy, tańczymy. Jesteśmy wspaniałą artystyczną rodziną o wspaniałej energii, którą zarażamy publiczność.
Mamy własne instrumenty, fagot, klarnet, puzon, wzdęty, skrzypeczki, trąbki, co chcesz, no i bęben też. Ojra, ojra, o la la, gramy wszyscy, co się da, pa, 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 ra, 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 każdy rytm swój zna.
W parku, na skwerze, w kawiarni, na rynku miasta, a nawet na plaży. Wszędzie tam Teatr na leżakach sprawdzi się wyśmienicie.
Jedyną z róż, z róż, z róż, piosenką się wzrusz, wzrusz, wzrusz i pokochaj mnie.
To, co przyciąga tysiące widzów w całym kraju, to to, że łączymy sztukę i teatr z wakacyjną i festiwalową atmosferą.
Wszyscy wiedzą, że jesteśmy w Egipcie. Zgadza się! Ale nie stać nas na pustynię, wydmy i Teby, dlatego akcja dzieje się na przedmieściach Łeby!
Specjalnie na potrzeby Teatru na leżakach stworzyliśmy wyjątkowy repertuar oparty na muzyce na żywo i wieloobsadowych spektaklach.
Od kameralnych, poetyckich, po bardzo rozbuchane, roztańczone, rozśpiewane, takie, które naprawdę widzów porywają, a również wciągają w akcję.
Piramidka! Hopland! Dotyk w prawo, dotyki w lewo. Hop, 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 piramidka! Piramidka! Dotyki po sobie, dotyki.
Nasze rekordowe teatry na leżakach oglądała kilkutysięczna publiczność. Na wydarzeniach organizowanych na Facebooku, w mediach społecznościowych, na takie wydarzenia dołącza kilkanaście tysięcy osób. Jest to bardzo dobrą promocją dla miejsca, które nas zaprasza.
Firanki będzie widać wybebeszone na wietrze i dobrze, i dobrze, bo nie będę się bał, a to trzecie piętro. Wysoko, wysoko, a ja się nie boję.
Energia, która wyzwala się na scenie, przelewa się na publiczność i powoduje, że widownia bardzo często do nas wraca. Mamy szerokie grono naszych fanów, którzy piszą do nas z całej Polski, dopytując, kiedy znowu tam zawitamy.
Bardzo często kończy się to wieloma bisami.
Nigdy nie znikamy z przestrzeni scenicznej od razu po spektaklu. Zostajemy z widzami, tańczymy, śpiewamy wspólnie i zapraszamy do wspólnych zdjęć.
Sypialnia na Facebooku. Lubię teatr Pijana Sypialnia na Facebooku. I zafollowuję go na Insta. I zafollowuję go na Insta. I w ogóle go polubię. Proszę Państwa, nazywamy się Teatr Pijana Sypialnia i wymyśliliśmy teatr na leżakach.
Jeśli zależy Ci na wykreowaniu niebanalnego wydarzenia kulturalnego w niezobowiązującej atmosferze, rozwiązaniem jest Teatr na leżakach.